Tak to wygląda pierwsza noc w kombi. Strasznie ciasno, jest jeszcze nic nie urządzono. Kurde, za mało miejsca. No ładnie. Dobra, musimy... Bella czeka na jedzenie, musimy jej dać jedzenie. Gdzieś tutaj jest, o, proszę. Gdzieś tutaj jest zakopane. Jest 8 godzina po 8. Ja się już śniadaniuję, a Bella czeka. No czeka, proszę bardzo. Bella. Nie wiem, jak to będzie, muszę to, kurde, przeorganizować. Powyrzucać trochę rzeczy z tego kombi, bo nie da się tutaj normalnie funkcjonować. Tylko jak to zrobić? No kurde, z głową trzeba to zrobić.